Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto czekoladowe. Jest bardzo smaczne, mocno czekoladowe, cudownie pachnie. Jest proste w przygotowaniu. Ciasto jeszcze delikatnie ciepłe, jest piankowe, rozpływa się w ustach. Gdy przestygnie, robi się kremowe i bardziej zwarte. Ciasto po upieczeniu trochę opadnie i będzie w konsystencji przypominać krem. Bardzo polecam. Składniki na ciasto. sześć dużych jajek L, osobno żółtka i białka. Jajka mają być w temperaturze pokojowej. Dwie łyżeczki ekstraktu waniliowego możemy zastąpić cukrem z wanilią. trzysta gramów gorzkiej czekolady o zawartości masy kakaowej siedemdziesiąt procent, dwieście gramów masła o zawartości tłuszczu osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu trzech procent, masło ekstra, sto gramów cukru, trzy krople aromatu śmietankowego, niekoniecznie można pominąć, jedna łyżeczka kawy rozpuszczalnej. Do miski przekładamy pokrojone masło, połamaną gorzką czekoladę. Stawiamy na bardzo małym gazie i mieszając podgrzewamy, aż czekolada i masło się roztopią. Ogień musi być naprawdę bardzo mały, pamiętajmy o tym. Gdy już czekolada i masło prawie całkowicie się roztopią, ale zostaną jeszcze takie kawałki, ściągamy z ognia i mieszamy, aż powstanie jednolita masa. I czekolada całkowicie się roztopi. Następnie masę przelewamy do większej miski i odstawiamy na około pięć do dziesięciu minut do ostudzenia. Od czasu do czasu możemy zamieszać. Do miski przekładamy żółtka, dodajemy cukier i ubijamy na jasny krem. Następnie dodajemy ekstrakt waniliowy, kawę, aromat śmietankowy i krótko mieszamy. Do drugiej czystej miski przekładamy białka i ubijamy. Do masy czekoladowej dodajemy ubite żółtka i mieszamy szpatułką, aż składniki trochę się przemieszają. Ciągle pozostanie trochę marmurkowy wzór. Dodajemy białka i teraz dokładnie mieszamy na jednolite ciasto.
Ciasto przekładamy do przygotowanej tortownicy i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około trzydzieści do trzydziestu czterech minuty. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Ciasto najbardziej mi smakowało, jak piekłam je trzydzieści minut. Było bardzo piankowe i wilgotne. Może się wydawać, że to zakalec, ale tak ma być. Ciasto po upieczeniu opadnie. Ostudzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki i ciasto kładziemy na paterze. dwieście pięćdziesiąt mililitrów schłodzonej śmietanki kremówki wlewamy do miski, dodajemy fiks, cukier puder, jedną, dwie łyżeczki ekstraktu waniliowego, możemy zastąpić cukrem z wanilią i ubijamy. Gotową śmietankę wykładamy na ciasto i wyrównujemy. Krem możemy tak troszkę ponaciągać łyżką, aby wyglądał bardziej apetycznie. Na kremie układamy maliny. I na koniec ciasto posypałam kandyzowaną różą. Możemy pominąć. Kandyzowana róża delikatnie będzie się topić na śmietance, dlatego ozdabiamy nią ciasto przed samym podaniem. I nasze pyszne, obłędne czekoladowe ciasto jest już gotowe. Jest bardzo smaczne, wilgotne, piankowe, aromatyczne. Polecam!